Witam, witam, tak, to ja i w dzisiejszym odcinku będzie recenzja lampy od firmy Tracer. I nie, ta firma mnie nie sponsoruje ani nic, po prostu zakupiłem tą lampę i zobaczyłem, że są tylko 3 recenzje na temat tej lampy, co okej, tak mało na temat tej lampy, czyli tego ringlighta. Gdzie dwie są takie, że są polskie, jedna jest zagraniczna i ta zagraniczna mnie tak bardzo zastanawiała. Tym jedna była taka, że okej, w sumie fajna lampa, a druga taka mech, trzecia to w ogóle nawet, czyli ta zagraniczna to tak nie za bardzo, że nie, ale w tym odcinku się przekonamy, jaka ona jest, jak ona może konkurować w ogóle, czy może konkurować z takim typowym softboxem, więc no, najpierw to przejdziemy do pokazu lampy.
5 minutes later.
Jak można zobaczyć, to jest cały zestaw, który był w lampie. Nie mam pudełka niestety. Ach, wyrzuciłem je. I jak możemy zobaczyć, jest tu statyw, jest tu taki uchwyt, jest tu adapter, czyli no taka głowica można ją nazwać. Nie jestem pewien, jak ją nazwać. Ech, mamy też tu samego ringlighta z pilotem na wejście USB, co jest w sumie dosyć ciekawe, bo szczerze, normalnie takie lampy muszą mieć wejście no, na wtyczkę do gniazdka, co jest dosyć ciekawe. Ten adapter no to ma taką kulkę, co jest w sumie spoko, bo można praktycznie w każdą stronę dać. Ten uchwyt też można tu dać, ma też kulkę. Poza tym, jeżeli ktoś chce, no to można to rozkręcić i poza tym jeszcze to wymienić, więc to jest akurat spoko, tyle, że trzeba mieć taką część, która będzie pasowała do tej kulki, więc raczej z tym nie będzie problemu. No i jak wspominałem, statyw. Ten beznadziejny statyw. Gdzie jest tu statyw i się zastanawiałem nad tym statywem i to dosyć długo, bo ten statyw to jest badziewie. I to mogę szczerze powiedzieć, bo nie wiem, czy to jest metal, plastik, tyle, że to nie jest solidne. Więc dobra, jak już przedstawiłem, co było w zestawie, to możemy przejść do samej lampy, co i jak. Więc tak ona się prezentuje, kiedy jest złożona, no nie cała, bo nie składać tego, bo nie widzę potrzeby, żeby go zakładać. A więc w sumie tak się to prezentuje. Okej, można to też praktycznie w każdą stronę, tylko trzeba odkręcić na tym adapterze. No i można praktycznie w każdą stronę dawać. W sumie spoko, dla mnie fajny pomysł. Jest git. Jak dla mnie lepiej by było tylko to, żeby to nie było na takim statywie, tylko żeby był jeszcze model na uchwyt do biurka, bo szczerze by się przydał naprawdę dwa modele, żeby były albo z takim uchwytem, albo do biurka.
Ale no cóż, jest tylko nie. Dobra, zobaczmy, jak ona daje w akcji, więc niech stanie się ciemność. No niestety nie mamy tutaj idealnej ciemności, ale musi nam wystarczyć. Więc niech nadejdzie jasność. No i jak możecie zobaczyć, jest. Świeci tylko sam ring light, nie świecą softboxy, świeci no w sumie sam ring light na powerbanku, co w sumie nie jest złe. Jak tak patrzę na podglądzie, no to w sumie dobrze to wygląda, nie powiem, że nie. Całkiem jasno, jestem oddalony ponad metr, no może nawet półtora, więc w sumie spoko, jak dla mnie bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o to, można też zmniejszyć jej. Zobaczmy, jak ona będzie świeciła na najniższym poziomie. I praktycznie mnie nie widzicie, bo to jest u niej najniższy poziom. No, nie zachwyca, powiem szczerze. Ale jak dam na maksymalny, no jestem. Piękny poziom, no nie powiem, że nie. Można też zmienić tryb, czyli taki żółto-biały i mamy też typowo żółty. Czyli trzy tryby.
To jest dogrywka, kiedy mam nad sobą już ring lighta na biurku. I jak można zobaczyć, źle to nie wygląda. No może są troszeczkę te muszki, ale jeżeli ktoś nie ma jakiegoś super budżetu, no to musi to wystarczyć. Do takiego nagrywania na biurku lub przed sobą, kiedy ma się ring lighta, znaczy, ta ring lighta, dobrze tam powiedziałem, no to wystarcza. Jeżeli ktoś ma zamiar nagrywać nie wiadomo ile rzeczy, no to sam ring light niestety nie wystarczy, to już wtedy trzeba jeszcze dokupić softboxy. Ale tak to, no to żeby to tak wyglądało, no to w sumie źle nie wygląda. Tyle, że trzeba by rozjaśnić jeszcze jakkolwiek tył jakimś białym światłem. Tyle, że więcej, żeby było leciało na nas. I wtedy spoko. Myślę, że ring light wystarczy większością osobom, nie potrzeba nie wiadomo czego.
Jeżeli damy sobie z softboxem, znaczy nie, porównamy sobie z softboxem, to tak to wygląda z softboxem. Jest straszna różnica, bo jak można zobaczyć, no to ta strona była praktycznie ciemna, a softbox rozjaśnił. No i jest różnica, a jak sobie zapalimy razem obydwie rzeczy, to jest troszkę jaśniej. Nie da się ukryć, jest jaśniej. Co mi się podoba w sumie. Jest bardzo fajnie, jest przyjemnie. Można też powiedzieć, Kuba, po co ci jest właściwie ring light, skoro masz softboxy? Na co ci jest to? Bo nie wiem. No na przykład ring lighty się bardzo przydają przy biurku, bo powiem szczerze, jakbym miał mieć nad sobą, prawda, praktycznie przed sobą, nad monitorem, takiego softboxa, po pierwsze generuje to o wiele więcej ciepła, prawda?
Poza tym oślepia bardzo. Jakbym miał go mieć przed sobą nad monitorem, to powiem szczerze, nic bym nie widział. A jak mam na co takiego ring lighta, pięknie, wszystko widzę, jasno, świetnie mi widać. Bo jak widzieliście, no to byłem oddalony 1,5 metra, no metr jakoś tak. I nawet dobrze to wyglądało. A jakbym był bliżej, to już w ogóle świetnie. I to na pewno takie ring lighty się świetnie nadają do takiego nagrywania na blisko przy biurku. To jest na pewno pewniak, że one się do tego najlepiej nadają. Bo taki soapbox do tego się nie nadaje kompletnie, bo to jest duże. Jak ktoś nie wie, ile ma taki mniej więcej soapbox, to jest gdzieś dotąd, czyli taka długość mniej więcej to jest, no prawie cała ręka. Czyli no tak nie za ciekawie, a to taki ring light, no to tak no palec praktycznie, no. Powiem szczerze, taki mały palec to jest taka grubość. A taki ring light, no to pół ręki praktycznie, no to praktycznie idzie na ciebie. A taki ring light, delikatnie odstaje. Może być. Fajne światło, mniej się grzeje, a poza tym w soapboxach są żarówki, gdzie z nimi jest taki problem, że one jak się popsują, to dają nie za ciekawe zapachy i trzeba przewietrzyć pokój, czasami nawet dom. I poza tym jak się popsują, to musi znowu kupić. Gdzie cena się waha od 20 do 50 zł, jeżeli dobrze pamiętam, ceny na Allegro. Przerwało mi nagranie, trochę za dużo temperatura i kamera mi się przegrzała. Zdarza się, nie dziwię jej się, bo szczerze dla mnie też jest trochę bardzo ciepło. Jak wspominałem, to się bardzo świetnie nadaje na biurko. Taki soapbox się nie nadaje zbytnio. Poza tym żarówki w tamtym no to trochę kosztują, a to jest praktycznie LED i to no to się jak popsuje, to musisz po prostu kupić nowy, nie ma innego. A jak się popsuje w soapboxie lampka, no to znaczy żarówkę. Czy coś mam jeszcze? Cena. Ring light od Tracera kosztuje w okolicach 100-120 zł. W takich okolicach znajdziecie taki zestaw. Jeżeli chodzi o to, nie da się taniej, szukałem, nic nie znalazłem. Jest jeszcze 26 cm, ale to jest kompletnie co innego. Jakby to było to samo, to spoko. Można by było wziąć, ale nie za bardzo. A taki soapbox ile kosztuje? Soapbox kosztuje też coś w okolicach 100-120, czyli praktycznie ta sama cena. 100, 120, no ponad 100 byście musieli zapłacić za soapboxa, a za ring lighta no to 100, 120, więc w sumie fajnie. Taki zestawik bardzo fajnie, można go podpiąć do powerbanka, no chyba że ktoś ma ładowarkę taką odpinaną, no to wtedy. Myślę, że to już wszystko, bo chyba wspomniałem, że to ma 1700 lumenów, lumeny to jest jasność. Temperatura barowa to jest od 2700 do 7000.
Czyli im wyżej, tym takie zimniejsze światło, a im mniej tej temperatury barowej, to takie cieplejsze. Chyba wszystko jasne. Więc no, chyba wszystko przedstawiłem, więc ja mogę się żegnać i pa!